Siemaneczko, z tej strony Veir i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wadanohary po przerwie. Pora skończyć w końcu tę grę. I tak wiem, że nie skończymy jej raczej w tym filmie, ale chociaż trochę się zbliżymy. Ludziska? Czy to jest prościutto na stole? Dzień dobry, Wada. Śpioch jak zawsze. Dzień dobry. Dzień dobry. Co tam? Em, mam wrażenie, jakbym zapomniała o czymś naprawdę ważnym. Czy my naprawdę możemy się tutaj, że tak powiem, chillować? He? Wada, ty wciąż śpisz? M- miałaś zły sen, czy co? Sen? Tak, sen. Sen. Tylko sen. Rozumiem, ja po prostu śniłam. Troszkę... Zamulam? Nie, zaraz. Troszkę odpływam, o, może tak. Sisz, Wada, pójdź na spacer może. Tak, zrobię to. Mm, pokój jest najlepszy. Męcz, męcz. Mm, nie możemy zrobić interakcji z prościutto. Jak zwykle nic nie mówisz, dobra, to spadamy na spacer. Um, cześć, hello. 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 Okej, wszyscy mówią to samo, o Boże, to ty. Wszystko dobrze, Wadanohara? Hmm, niekoniecznie. Och, Wadanohara, co u ciebie? Nie wiem. Nie pamiętam, co robiliśmy w ostatnim filmie, więc... Troszeczkę jestem zakłopotany tą sytuacją i nie bardzo wiem, co mamy robić. Nie da się wejść do żadnych pomieszczeń, więc to jest definitywnie niezbyt normalne. I wszystkie ryby mówią dokładnie to samo. Wadanohara, chcesz ze mną poćwiczyć? Niekoniecznie. Gdzie jest Sal? Gdzie są wszyscy? Czemu nie mogę przejść? Dobra, wiecie co? Wracamy do domu. Because fuck logic. Hej, Wada, więc obudziłaś się już? Tak, już jest wszystko w porządku. To dobrze. Nie zapomi... Zaraz. Nie zapomniałaś, że dzisiaj idziemy się pobawić? Co? Nie, oczywiście, że nie. Jej! Wow, nie mogę się doczekać. Chcę pójść na tę wyspę. Co to za bullshit? To wszystko kłamstwa. Aż napiję się kawy, która już jest zimna. Bleh. Tak, o co ja się w ogóle martwiłam? To był tylko głupi sen. <laughs> Nie. Nie zgadzam się na to. Tak, tylko sen.
What the fuck? <laughs> Gosh, powiedziałam ci nie. Głupia memoka. <laughs> Hej, przestań męczyć Dolphy, dobrze? Haha, co ty myślisz, Fukami? Naprawdę? <laughs> What the fuck? Co tu się stało? Gdzie jest twoja twarz? Jest w porządku, Dolphy. <laughs> Niekoniecznie. A, a, e. O, i znowu o tym. <laughs> Co się odjebało? Co się stało? Zaraz, jeszcze Fukami. Niech zgadnę, nic nie powiesz. <laughs> To akurat jest nic szczególnego. Och, naprawdę. <laughs> um. Dobra. Ech, lustro? What the fuck? Co jest nie tak z tobą? Weź się w garść. No nie. Dobra, spadamy stąd. To jest jeden wielki bullshit. Co z naszym pianinem? Nie, jest całe czerwone. Nie do użytku. Zapłacicie mi za to. My tu w ogóle kiedykolwiek szliśmy tędy? A, okej. Nie, dobra. Więc wychodzimy. Cześć. Przykro mi. Co, co? Co tu się stało? Halo, gdzie są wszyscy? Czemu wszędzie jest krew? O nie! Och, ani trochę. O Boże. Um, więc co, po kolei? W górnym prawym był ten koleś, co pytał się o ćwiczenia, więc... Powinniśmy najpierw pójść tam, tylko kurde, gdzie on był? O, tu jest. Cześć. Pewnie, dzięki. Okej, czyli żyjemy w jakiejś iluzji czy coś? Mam nadzieję, że to, co teraz widzimy, to nie jest to, co rzeczywiście się wydarzyło w czasie naszej nieobecności, bo to by było przykre. Dobra, więc pozostało nam chyba tylko pogadać ze ośmiornicą. O, widzę ją, pocięta na pół. Aha, czy to prawda? Okej. Co teraz? Tędy? Nie. Okej, wracamy. Tak, nikt nie jest smutny ani trochę. To był tylko naprawdę, naprawdę zły sen. Nie chcę być zraniona. I nie chcę czuć się smutna. Więc będę żyła w kłamstwie. Nie ja, nikt inny.
Tak. To jest miejsce, do którego należę. Nikt nie zostanie zraniony. Nic złego się nie wydarzy. Nigdy nie będzie potrzeby, by czuć ból. Ja, ja po prostu... Ja... W, ja czuję się bardzo śpiąca. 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 What the fuck? Ach. <laughs> Co tu się odwala? Wadanohara. Zjedz Snickersa. Obudź się, moja droga? O nie. Zaraz, że co? Że Samekichi to powiedział? Przecież on jest tsundere, to niemożliwe. Wadanohara! Obudź się, Wadanohara.
Więc, więc, Wadanohara, księżniczka cię przywitała.
Co zrobiłeś Ładzie? Nigdy nie wybaczę. Wadanohara!
Och, nie mogę się doczekać, aż się obudzi. Ona nie będzie Wadanoharą, którą znacie.
Co? Niemożliwe. Nie. Ty.
<laughs>
Ho, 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 księżniczko, czy powinniśmy już iść?
Bądź w drodze, księżniczko.
Szczerze mówiąc, nie pamiętam, komu jakie głosy dawałem, Sala też już zapomniałem, więc sorry, coś tu się będzie ostro różniło od poprzednich filmów. Gdzie ona poszła? Prawdopodobnie do zamku, gdzie jest księżniczka Łomi. Co robimy?
Powiedzcie, myślę, że nie macie na to teraz czasu.
Co? Co masz na myśli?
Nadejdźcie, więźniowie zapieczętowani w morzu śmierci. Pora, żeby powstać.
I błyszczeć? Co tu się odwala? Wow. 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 Dużo czerwonego. Jej, uwielbiam ten kolor. Wszędzie widzę czerwone. Nawet F P S od Frapsa są czerwone. Oh yeah. Których wy nie widzicie, bo nie możecie. O, podoba mi się ta muzyka.
Co to jest? O nie, toż to ośmiornica. I jacyś kolesie. <laughs> Nie daję wam ani chwili, by się wczuć w grę.
Pozwólcie nam wszystkim odebrać morze dla naszej księżniczki.
Co do? Niemożliwe.
Hmm, zastanawiam się, czy Wadanohara obudzi się wkrótce również.
Wadanohara. Wadanohara, wstawaj! Jest tak ciemno. Co jest? Okej. Chodźmy. A to co? Gdzie jestem? Dokładniej to chodziło, co to za miejsce, ale co za różnica. Nie możesz się poddać, Wadanohara. Toż to nasz ojciec! Masz wciąż wiele rzeczy do zrobienia. Nie martw się. Dam ci swoją moc. Przepraszam, to wszystko, co mogę zrobić, ale nareszcie mogłem z tobą porozmawiać. Moja droga dziewczyno, proszę, zawsze pozostań tą, kim jesteś. Nie pozwól niczemu cię zniszczyć, niczemu cię odebrać. To jest wszystko, o co cię proszę. Nie bój się, uwierz w siebie i w tych najdroższych. Będzie wszystko z tobą w porządku, ponieważ jesteś moją... Teraz musisz iść. Ludzie na ciebie czekają. Ja zawsze będę modlił się o twoje szczęście. Bądź zdrów, Wadanohara.
Samekichi. Wadanohara. Wada. Wadanohara. Ha? Samekichi. Wzywałeś moje imię również. Dziękuję. Wadanohara. Dziękuję wam wszystkim. Przepraszam, że was zmartwiłam. Przepraszam, że was zmartwiłam. Wada, wszystko w porządku? Ni- nic złego? Się nie stało. Wadanohara. Tak, wszystko w porządku. Wszystko ze mną już w porządku.
Dziwne, co to jest?
Um, odłamek perły świeci. Rozumiem. Dziękuję. Rózga?
Nie mów, że ta różdżka.
Sal. Ja nie będę się już wahać. Będę z tobą walczyć w imieniu mojego morza.
<laughs> Nie spodziewałem się tego. Ten cholerny mag. <laughs> W porządku, zabawmy się. <laughs>
Chodźmy, wszyscy. Musimy zatrzymać Morze Śmierci. Tak. Tak. W porządku. Racja. E, dobra, wiecie co, ja się tutaj podekspię, więc zobaczymy się za chwilę. No dobra, udało mi się oczyścić cały ten korytarz z potworów. Wszyscy mają mniej więcej dwudziesty siódmy level. Ruszajmy.
Nie, nie. Mikotsu na pewno idzie tu po mnie. To może być niemożliwe, żeby to teraz zatrzymać. Musicie uciekać. Nie mogłybyśmy. Jestem jedyną, która może powstrzymać Mikotsu. Nie macie z nią szans. Więc musicie uciekać jak najszybciej. Nie, księżniczko. Ja nie ucieknę. Tatsumiya. Jestem wspaniałego maga, Lorda Meikaja, familiarem. Żeby uciec teraz, to byłoby rozczarowaniem dla jego nazwiska. Księżniczko, ja zatrzymam ich, jak tylko mogę. Martwię się o Helikę i resztę, więc też idę. <laughs> Księżniczko, bądź bezpieczna. Proszę, nie umierajcie. Księżniczko, ja powinienem zostać przy tobie do samego końca. Tak. Co to jest? To nie jest kompletnie inne niż przedtem? Korozja Morza Śmierci zaczęła się rozprzestrzeniać. Obrzydliwe. W porządku, chodźmy. Okej, więc podekspię się jeszcze trochę, zobaczymy się za chwilę. Bądźcie ostrożni, kiedy wejdziemy do Morza Śmierci, nie będzie łatwo się wydostać. Racja. Okej, no to chodźmy głębiej, because why the fuck not, fabularnie trzeba ruszyć dalej, natomiast nasz level jest tak wysoki, że nic nam nie zagrozi. Hej, jestem uzdrowicielem, każdy o tym wie. Dobra, chodźmy na bossa. Ciekawe, jak będzie wyglądał. Co? Co? <laughs> Co to jest? Ach, rozumiem. Co, co jest z tym kolesiem? Jeden z zapieczętowanych z Morza Śmierci. Uważajcie. Stare. Ech, nienawidzę tego. Nienawidzę tego. Wszyscy powinni po prostu cierpieć. Okej. Czemu nie? Duża rybka. Jej.
W ogóle to jest jeden z najbardziej broken spell, jaki widziałem. Ogarnijcie, że ten skill nakłada pięć różnych ceceków. O mój Boże. Okej. Jesteśmy zbyt broken na tę grę. Oh yeah, opłaciło się grindować te wszystkie mopki. Teraz nic nas nie powstrzyma. O mój Boże, czemu oni wszyscy wyglądają jak Quaid, a dokładniej to zachowują się jak on. Rozumiesz? Więc mogę ich zjeść? Ta. Zjedz ich w całości. Rozumiem. Jestem głodny. Zastanawiam się, czy ten rekin już przybył. Dawno się nie widzieliśmy, Tatsumiya. Tęskniłaś? Old. Hej, zakładam, że twój mężulek zginął. Cisza, ty, zdrajco. Rozumiem, rozumiem. Przypuszczam, że on naprawdę zginął w takim razie. Cisza! Ty, ty służyłeś Lordowi Meikajowi tylko po to, by nas zdradzić. Nigdy ci nie wybaczę. Hahaha, znowu to. Zdrada czy nie, to nie ma znaczenia. Mag i tak nie dałby rady. Co możesz o tym wiedzieć? Nie pytaj mnie. Jesteś w błędzie w każdym razie. Nie, to ty jesteś w błędzie. Hm, mów sobie co chcesz. Mam zamiar rozerwać cię na strzępy tak czy siak. O nie, trzeba pomóc Tatsumi. Nie ma na to czasu, cholerne ryby. To jest piękne, jaka ta gra była słodka na początku, a teraz co się z nią stało. Człowieku, muszę przyznać, to jest naprawdę okropne. Mam nadzieję, że wszystko ze wszystkimi w porządku. No cóż, tego nie można zagwarantować. Jakby ktoś zginął, to zawsze dodałoby to do, trochę smaczku do historii, ale... No cóż, lepiej będzie, jak jednak przeżyją. Tędy. Kolejny boss fight, jestem gotowy. Czy przejdziesz dalej? Oczywiście.
Oh yeah, gigantyczna kałamarnica. Kolejny sojusznik Morza Śmierci. Tak. Kałamarnica. Bądź ostrożna, Wadanohara. Tak, tak. Jestem głodny. Pora jeść. <laughs> What the hell? O mój Boże, to jest duże. Okej. A więc jesteś podzielny na części, bardzo dobrze. Zjesz wszystkie najsilniejsze zaklęcia, jakie tylko posiadamy. Proszę bardzo. Ultimate Momecza. Killer Dolphin Show. I Kraken. Smacznego. <laughs> What the fuck? O, na hita. Biedny Kraken. On nie ma prawa tego przeżyć. No tak. Chyba już jest po walce. W dwóch turach? Właściwie zawsze walki kończyły się w dwóch turach. Jej. No, wybiliśmy poziom. Fajnie. Sniff. Wow! <laughs> Z niesamowitą prędkością kałamarnica pobiegła w stronę morza, ponieważ może biegać, fuck logic. Jakie ładne oczy. Hmm, coraz więcej oczu, zbliżamy się do czegoś obrzydliwego. Um, Okej, więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek z Wadanohary, ponieważ robi się coraz bardziej dziwnie i lepiej będzie zostawić takie smaczki na kolejny odcinek. Więc dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Wadanohary i obrzydliwego Czerwonego Morza z dziwnymi rybami i oczami. Trzymajcie się. Cześć.